Witam serdecznie w mojej kuchni. Jestem Ewa. Dzisiaj proponuję Ci pyszne ciasto z malinami, ciasto cioci Józi. Będzie to biszkopt przełożony kremem z mascarpone. Ciasto jest delikatne, mało słodkie, jest znakomite na każdą okazję, a maliny pachną cudownie. Rozpoczynamy od przygotowania biszkoptu. Będziemy potrzebować sto gramów mączki migdałowej, którą możemy kupić w sklepie lub zrobić ją sami, mieląc migdały w mikserze. W miseczce mieszamy sto gramów mąki i czterdzieści gramów skrobi ziemniaczanej. Następnie mąki dokładnie przesiewamy. W dużej misce będziemy ubijać pięć jajek i sto sześćdziesiąt gramów cukru. Do masy wsypujemy stopniowo mąki. Mieszamy dokładnie, ruchem od dołu ku górze. Zbieramy mąkę z dna miski. Następnie wsypujemy na trzy razy mączkę migdałową. Mieszamy cały czas ruchem od dołu ku górze. Ciasto wlewamy do tortownicy o średnicy dwadzieścia sześć centymetrów wyłożonej papierem do pieczenia. Boki tortownicy smarujemy olejem albo masłem. Tortownicę z ciastem wkładamy do nagrzanego piekarnika i pieczemy przez około czterdzieści minut w temperaturze sto siedemdziesiąt pięć stopni Celsjusza. Pamiętajmy, aby nie otwierać piekarnika, bo nam ciasto opadnie. Upieczony biszkopt zostawiamy w piekarniku przez dziesięć minut z lekko uchylonymi drzwiczkami. Zimne ciasto wyciągamy z tortownicy. Teraz przygotujemy krem. czterysta gramów bardzo zimnej śmietanki wlewamy do zimnej miski. Dodajemy zimne mascarpone czterysta gramów. Wsypujemy sto gramów cukru pudru i ubijamy na szybkich obrotach.
Krem jest gotowy. Zimny biszkopt przekrawamy na dwa krążki. Napisz w komentarzach, z jakiego kraju lub miasta mnie oglądasz. Jestem bardzo ciekawa. Jeżeli upiekłaś to ciasto, napisz mi także, czy Ci smakowało. Jeżeli masz ochotę, możesz na Facebooku przesłać mi zdjęcie Twojego ciasta. Tak wygląda przekrojony biszkopt. Ciasto nawilżamy wodą z cukrem i z cytryną. Nawilżamy mniej lub więcej według gustu. I nakładamy połowę kremu. Jeżeli lubisz serek mascarpone, polecam Ci kilka ciekawych przepisów na moim kanale na ciasta i desery z mascarpone. Rozsmarowujemy krem na całej powierzchni. Nakładamy drugi krążek. Ten krążek także nawilżamy. I nakładamy resztę kremu. Krem rozsmarowujemy równo i na kremie układamy maliny. Pachną cudownie. I nasze ciasto jest gotowe. Pięknie się prezentuje. Ciasto jest delikatne, lekkie, nie jest zbyt słodkie. Pachnie wspaniale. Jest idealne na każdą okazję. Ciasto przechowujemy w lodówce do trzech dni. Jeżeli spodobał Ci się ten przepis, zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału i do pozostawiania lajków i komentarzy. Zapraszam na następne przepisy. Ciao, ciao!